Discovery Atlas prezentowany jest dzięki Philips Ambilight.
Z przyjemnością oddajemy w Twoje ręce telewizję nowej generacji. N. Włącz ciekawość.
Nie włączaj Ambilight. Mówiłem ci, nie włączaj Ambilight. Ostrzegałem cię. Włącz wieczór pełen wrażeń.
Są rzeczy, które nigdy się nie powtórzą, tak jak oferta z okazji dziesięciolecia Ery. Abonament już od 10 zł i super telefony od 10 groszy. Era.
Those who fly Thai see a whole new world. To over 70 cities in 5 continents. Thai, the touch that travels the world.
Przez uszko do serca. Miłość od pierwszego obejrzenia. Do zakochania jeden klik. Razem oszczędzasz potrójnie. Telewizja, internet, telefon. Aster.
Kompozycja ziaren MK Cafe Premium nie jest dziełem przypadku. Jest dziełem MK Cafe Premium. Mistrzowska kompozycja.
Discovery Atlas we współpracy z Philips Ambilight.